Kantońska zupa wonton z makaronem. Składniki: dla pierogów wonton, dwieście pięćdziesiąt gramów mielonej wieprzowiny, sto dwadzieścia gramów krewetek, obranych i pozbawionych żyłek, dwie zielone cebule, drobno posiekane, jedna łyżka sosu sojowego, jedna łyżka sosu ostrykowego, jedna łyżka oleju sezamowego, jedna łyżeczka startego imbiru, pół łyżeczki cukru, pół łyżeczki białego pieprzu, gotowe ciasto do zrobienia dwudziestu czterech pierogów wonton, na zupę, cztery szklanki bulionu z kurczaka, dwie szklanki wody, jedna łyżka sosu sojowego, jedna łyżka sosu ostrykowego, jedna łyżeczka oleju sezamowego, pół łyżeczki cukru, jedna czwarta łyżeczki białego pieprzu. dwieście trzydzieści gramów świeżego makaronu jajecznego lub cienkiego makaronu wonton, jedna szklanka młodej kapusty chińskiej, umytej i pokrojonej, dwa zielone cebule cienko pokrojone, opcjonalne dodatki, posiekana kolendra, pokrojone czerwone chili i smażona szalotka. Przygotowanie: w misce wymieszaj mieloną wieprzowinę, krewetki, zieloną cebulę, sos sojowy, sos ostrygowy, olej sezamowy, starty imbir, cukier i biały pieprz. Dobrze wymieszaj, aż wszystkie składniki zostaną równomiernie połączone. Rozłóż opakowanie wonton na czystej powierzchni. Umieść łyżeczkę mieszanki wieprzowiny i krewetek na środku pieroga wonton. Zanurz palec w wodzie i zwilż brzegi pieroga. Złóż pieróg na pół po przekątnej, aby utworzyć trójkąt, dociskając krawędzie do siebie, aby się zakleiły. Następnie połącz dwa rogi trójkąta i naciśnij, aby uszczelnić. Powtórz z pozostałym nadzieniem i pierogami. W dużym garnku zagotuj bulion z kurczaka i wodę na średnim ogniu. Dodaj sos sojowy, sos ostrygowy, olej sezamowy, cukier i biały pieprz. Mieszaj do połączenia. Delikatnie wrzuć wontony do wrzącej zupy i gotuj przez około pięć minut, aż wontony wypłyną na powierzchnię i będą ugotowane. W osobnym garnku ugotować świeży makaron jajeczny lub cienki makaron wonton zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Odcedź i opłucz pod zimną wodą, aby pozbyć się nadmiaru skrobi. Podziel ugotowany makaron na miski do serwowania. Dodaj kilka wontonów i bok choi do każdej miski. Wlej gorącą zupę na makaron i wontony, upewniając się, że każda miska otrzyma taką samą ilość bulionu. Udekoruj pokrojoną zieloną cebulą i dowolnymi opcjonalnymi dodatkami, takimi jak posiekana kolendra, pokrojone czerwone chili i smażona szalotka. Podawaj gorącą kantońską zupę wonton z makaronem i ciesz się. Uwaga, możesz dostosować przyprawy do swoich preferencji smakowych. Możesz dodać dodatkowe składniki, takie jak pokrojona pieczeń wieprzowa, pokrojony kurczak lub kiełki fasoli, aby dostosować zupę.